Zabójcze szopy, witajcie ponownie na eliminacjach, a więc czas rozpocząć ceremonię pianek.
Mnie po piankę. Owen? Lindsay.
Co ty, jaja sobie robisz?
No a również zostajesz.
Gdy. Następną piankę weźmie... Mm, Bridget. Ostatnia pianka tego wieczoru wędruje do... Courtney.
Wykonamy wyrok!
Zostaw ją! Weź mnie!
Dobra, co mi tam?
Co? Nie, nie, zaraz, ja tylko żartowałem!
Zostajesz, Duncan. Nie wywiniesz się tak łatwo. Powodzenia!
No cóż, pozostało pięć zabójczych szopów i tylko dwanaście uczestników, kto odpadnie następny? Oglądajcie reaktywację, obóz totalnej porażki.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska.
Już za chwilę w Cartoon Network Scooby, gdzie jesteś?
Wystąpili Łukasz Talik, Beata Deskur, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner, Katarzyna Łaska, Michał Maciejewski, Agnieszka Kudelska, Miłogost Reczek, Andrzej Deskur, Marta Zygadło i inni.